Pierwszą mangą, którą chciałbym zaproponować, będzie zakończony już projekt, mający sporą ilość fanów. Tym właśnie tytułem jest Gamaran. Produkcja, która została stworzona przez Nakamaru Yosuke. Opowiada ona o młodym chłopcu, mistrzu miecza. W pierwszym chapterze spotykamy trójkę podróżników, którzy zmierzają do szkoły miecza Ogame. Szkoły, której nauczycielem jest sławny rzeźnik tysięcy, który zdobył swój tytuł przelaniem sporej ilości krwi. Trójka, która po długiej drodze w końcu staje przed drzwiami szkoły, spotyka młodego chłopca, który uważa się za strażnika tej bramy. I póki nie zostanie pokonany, nikogo nie przepuści. Po jednostronnej walce młodzieniec przepuszcza podróżników, gdyż jest ciekaw ich celu. W dojo okazuje się, że rzeźnik tysięcy nie zawitał w progi własnej szkoły od bardzo dawna. Nayoshi Wachitsu jest jednym z podróżników, właśnie on wynajął najemników, by móc tutaj dotrzeć i prosić mistrza tego dojo o pomoc. Po usłyszeniu niechcianych słów i braku rzeźnika, Nayoshi prosi jednak o pomoc, gdyż młodym chłopcem, który bronił wstępu do szkoły, był Kurogane Gama, będący również synem rzeźnika tysięcy, Kurogane Jinsuke. Sprawa wygląda następująco. Yayoshi jest synem lorda feudalnego Unabary, który zorganizował konkurs. Jako że jego czas się kończy, a synów ma wielu, wymyślił, żeby każdy z nich sprowadził najpotężniejszych wojowników, którzy stąpali po ziemi, i ten, którego wojownicy wygrają, pozostanie jego następcą. Nayoshi prosi o pomoc Gamę, który zgadza się, gdyż ma do wyrównania rachunki z ojcem. Aby móc stawić mu czoła, musi stać się potężniejszym, a ta przygoda mu w tym pomoże. W taki sposób nakreśliłem mniej więcej, jak prezentuje się fabuła tej historii. Na pierwszy rzut oka niektórzy znajdą małe powiązania z dość znaną mangą Baki the Grappler, w której mamy młodzieńca chcącego pokonać swojego ojca, który jest mistrzem sztuk walki. W taki sam sposób odbieram jeden, jak i drugi tytuł, lecz jednak różnią się w dużej mierze. W Gamaramie mamy bohatera, który ma nieco inne nastawienie do walki i charakter. Do tego tutaj mamy również okazję widzieć pojedynki na różne rodzaje broni. Od katany przez łuk kończąc na naginacie, nie zapominając o gołych pięściach. A do tego później widać, że całość zmienia nieco tor opowieści w porównaniu do wcześniejszej wymienionej mangi. Fajnym zabiegiem jest, gdy ktoś wykona jakiś zaskakujący i ciekawy nowy atak. Jest on tłumaczony w taki sposób, jakby był najzwyklejszym w świecie i możliwym do wykonania. Ostrzegam, jednak tak nie jest. Autor stawia tutaj na dużo krwi, lecz nie da się ukryć, że gdy w ruch idą miecze, włócznie i inna broń sieczna, krew musi się polać. Walki są dobrze narysowane. Widać, że w dużej mierze twórca stawia na dobre pokazanie, jak wygląda posługiwanie się różnymi brońmi.
Niektórzy z Was pewnie nawet nie wiedzą, cóż takiego jest naginata, a tutaj pojawiają się bardzo ciekawe i różnorakie inne narzędzia zagłady. Bohaterów mamy ciekawych, zwłaszcza z tego powodu, że historia jest ładnie nakreślona. Nie są to bezsensowne, nijakie postacie. Do tego wprowadzenie nowych postaci również jest sensowne i dość spokojne, a nie nagłe i niezrozumiałe, co się bardzo ceni. Powrócę do tematu walk z prostego powodu, że jest tu główny motor napędowy tej mangi. Walki nie tylko są starannie wykonane, ale również ciekawe i dynamiczne, przez co wydaje się, jakby katana Game miała przeciąć nasz monitor. Podłoże fabularne również daje radę, gdyż spotykamy się z celami różnych postaci. Nasz główny bohater chce stać się potężniejszy i zemścić się. Jego przełożony pragnie wspiąć się po drabinie i zostać następcą ojca. Również nie robi to tylko dla własnego widzimisię. Wszystko jest spowodowane jego matką. A czym dalej w las, okazuje się, że te początkowe motywy z biegiem czasu ewoluują, plus nowi bohaterowie towarzyszący nam dokładają ciekawą historię i cele. Czasem można mieć wrażenie, że niektóre sceny są trochę przegięte, lecz potem spotykamy się z jeszcze większymi odchyłami i zajebistymi walkami. Kreska jest fajna, taka dość zwyczajna, nie wyróżniająca się, a jednak bardzo przyjemna i nie przeszkadzająca w odbiorze. Ogólnie wszystko trzyma się kupy i jest interesujące. Na chwilę obecną seria jest zakończona. Ma sto dziewięćdziesiąt cztery chaptery. Jeśli jednak ktoś jest bardzo leniwy i nie lubi czytać po angielsku, to w polskim tłumaczeniu można odnaleźć do siedemdziesięciu siedmiu chapterów. Później wszystko zależy, jak bardzo wam się ten tytuł spodobał. Lecz jeśli ktoś lubi bardzo fajne walki na bronie, a nie na piąchy, choć i one również tutaj się przetoczą, do tego ciekawą i sensowną historię z porządnymi bohaterami, co najzabawniejsze, opisami każdego ciosu, to polecam serdecznie, a od samego siebie również polecam. Mówił do was qGard. Hejos!